Siergiej Woropajew, jeniec radziecki, Stalagu 318, 8F, 344 Lamsdorf. 28 stycznia 1945 roku. To jest okropnie przerażające. Stało się to, czego się obawiałem. Blok gruźliczy przeniesiono do obozu, do bloku A. Można przyjąć, że obozowe władze wróciły z panicznej ucieczki i zaczęły obmyślać oraz wprowadzać swoje porządki. I widocznie postanowiły wywieźć chorych na gruźlicę na wysypisko śmieci. W izbie stoi niewielki żelazny piecyk, który jednak nie daje ciepła. Pali się w nim tylko dzięki zapobiegliwości ludzi, ale silnie dymi. Większość chorych jest palących, dlatego w izbie przez cały czas unosi się dym tytoniowy. Powietrze jest ciężkie. Ale wszystkie te niedogodności nie są tak straszne jak to, że ludzie w tym bloku już czwarty dzień nie otrzymali ani grama chleba. Wczoraj dali nam pół litra zupy z brukwi i dwa razy gorzką herbatę. Nie wiem, czy dzisiaj coś dostaniemy, ale wydaje się, że nie należy niczego oczekiwać. Wszystkie produkty żywnościowe zostały z kuchni wywiezione. Ludzie osłabli. Niektórzy w ogóle się nie podnoszą. Wielu umiera. Dzisiaj wywieziono dwie podwody trupów. Wszyscy mają nadzieję na nadejście swoich. W przeciwnym razie grozi nam śmierć głodowa. Jest okropnie. Żołądek się. Siergiej.